O, proszę bardzo. Tutaj wypalone, można powiedzieć, ale dalej zaczyna się lepsze już żyto. 5-6 ton sypie. Wobec czego, biorąc pod uwagę te wypaleniska też, czy tą górkę, tamtą górkę pod drzewami, czy tak tam za nami, no to średnią będziemy na razie mamy średnią w kombajnie 4 z hakiem. Przy cenie, no za żyto gdzieś tam płacimy 630-650 netto, więc przy tej cenie, no gdzieś jesteśmy na zero. Więc nie ma tragedii, jak na pierwszy rok dzierżawy. No tu jeszcze trzeba popracować. No jeszcze trzeba wapna. No i wiadomo, ta co słoma, co zostaje, mimo że miejscami jest jej niedużo, to pomaga, to poprawi wszystko, poprawi sytuację i myślę, że 2-3 lata i tutaj nie będzie 4 z hakiem żyta, tylko może już będzie 6 na przykład. Zobaczymy. O tam widzicie w dole, bliżej tych krzaków, gdzie ciągnik stoi, czy tam dalej, no już dużo, dużo ładniejsze kawałki ziemi. No i to są dwa kawałki żyta tego nowej dzierżawy, 11 hektarów, po 5,5 hektara i teraz jesteśmy na tym gorszym. Na tym lepszym powinno być trochę ciekawiej. Na tym drugim powinno być trochę ciekawiej. Tam też są wypaleniska. Zresztą jak będziemy, to wam pokażę. Z jednej strony pola i z drugiej strony pola jest wypalenisko, jakby na jednym końcu i na drugim końcu, bo tam pole jest długie, wąskie dosyć, ale długie. I są te wypaleniska, ale nieduże. Ale większa część pola ma pod spodem, widać glinę, bo to było tam, gdzie pojechałem wiosną kizery chyba rozsiać. Nie rozsiałem po całym kawałku, bo normalnie było z wierzchu błoto, gdzie wszędzie było cholernie sucho. Więc jestem ciekaw, co tam będziemy, co będzie nam kombajn pokazywał. Ale kosimy, no kosimy. Ale nie mówiłem o wilgotności. No niestety wilgotność od 15 do 16,5. Niestety zajechaliśmy trochę daleko. Mamy tutaj jakieś, no nie wiem, 10 km, 11 km. Więc stwierdziliśmy, że kosimy i tak. Teraz będziemy sypać akurat do silosa, więc to też jest mniej problematyczne, bo wrzucimy do suszarni, delikatnie chwilę przewijemy i puszczamy do silosa.
To lepiej zrobić to tak, niż w przypadku, gdybyśmy mieli sypać na magazyn płaski, sypać później z suszarni na przyczepę i później dopiero na magazyn przewozić. Więc suszymy i chociaż to będziemy mieli z głowy. Zostanie nam tylko pszenica, jeśli chodzi o swoje zboża. No i nie wiem, no skosimy to. Mieliśmy tu po drodze dwa pola z żytem, które mieliśmy też zabrać od rolników. No ale nie będziemy jechać tego kosić, no bo jak to ma być tak jak u nas 16 na przykład, no to nie chcemy potrącać. Poczekajmy jeszcze, może zbierzemy, uda się zebrać w normalnej wilgotności, no cholera, oby. I spróbujemy może naszej pszenicy. Czy tam coś będzie, coś innego, inaczej to będzie wyglądało. Miejmy nadzieję, może suche będzie, no to byśmy tam próbowali to kosić, no. No Jezu, no już trochę trwają te żniwa. Te ciąganiny z kombajnem, przecież to już trwa z 2, 3, no to miesiąc tak naprawdę to wszystko się ciąga. Bo jak jest tylko kawałek pogody, to się staramy kosić, no ale no nie jest zbyt te żniwa są fajne. Ale no cóż, trudno, no trzeba kosić przecież to nie ma co marudzić aż tak mocno. Dzisiaj mamy 8 chyba sierpnia, 8 sierpnia i co? I za tydzień trzeba już siać rzepaki u nas, więc trzeba po prostu też tą pszenicę kosić. No jeżeli nie, dzisiaj jeszcze ona nie będzie dobra, no to jutro mimo wszystko musimy jechać i kosić, bo muszą jeszcze zabrać słomę nam stamtąd, zbelować, zabrać. Musimy wywieźć gnojowicę i siać, więc no nie ma na co zwlekać już też za bardzo. A jeszcze taki temat, bo pisał dzisiaj do mnie znajomy, tam trochę na Messengerze i zgadaliśmy się, że ma na sprzedaż pronarkę, tylko to jest takie połączenie <laughs> tych naszych dwóch pronarek, bo ma na sprzedaż dwuosiówkę, czyli taką jakby jak tamta, ale w takiej budzie jak ta, czyli ta to jest też 680 chyba. To jest, słuchajcie, przyczepa z 2022 roku. Naprawdę wygląda bardzo dobrze, zadbana. I jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to odezwijcie się w komentarzach, ja wam jakiś namiar prześlę. Z tego, co mi pisał, 80 tysięcy netto, jeżeli się nie mylę, chciałby za nią dostać. Jeżeli uda mi się, no to tutaj zdjęcia w trakcie tego, co mówię, to jakieś zdjęcia tam się pojawią tej przyczepy, bo też mi wysłał. A jeżeli nie, no to jeśli jesteście zainteresowani, to się odezwijcie w komentarzach. Prześlę do niego numer, namiar jakiś, no to może akurat komuś się biznes uda zrobić.
Bo no fajnie wygląda ta pronarka. U nas by się sprawdziła na przykład zamiast tej. Tylko że teraz tak jak ta jest podniesiona, to jest to prawie to samo, no. Tam na tamtą może wejdzie 100 na więcej, czy tam półtorej. A my to raczej pójdziemy w coś takiego jak, nie wiem, patelnia z wózkiem doli. To bardziej w coś takiego niż w dwuosiówki, po prostu cenowo, nie? Za 80 tysięcy będziemy mieli naczepę w zarąbistym stanie i za 20 wózek w dobrym stanie, więc też w zarąbistym nawet stanie, nie tylko dobrym. Więc, a pojemność to wiadomo jaka. Tam możemy mieć 40 metrów sześciennych, a tutaj będziemy mieli ile? 20? Góra 20, nie? O, i będziemy sunąć. To powinno być pełno. No gdzieś tak. Najlepiej to by... Znaczy, najwygodniej to by było, jakby weszło na 3 przyczepy, tak? <clears throat> Jeden kurs zrobię, a później z całym zestawem wrócę. A najlepiej to by było, jakby 5 było przyczep, nie? Ale to wiecie, trzeba być realistą. Tutaj co najwyżej może być 3,5, góra 4. Widzicie, co to jest na szybie? Kuźwa jeszcze kropi, nie? Gdzie nikt nic nie mówił o żadnym deszczu. No chmury są, ale jakieś ciemne, a tutaj jeszcze pokropiło. No ale na szczęście to tak wiecie, tak delikatnie tylko, więc kosimy dalej, tam nie ma problemu, ale... Ach, ta pogoda w tym roku, co? Już tutaj dzwoniłem do taty, się spina właśnie. Będziemy przyjeżdżać następny kawałek, ja mam piłę nawet ze sobą, bo nie wiem, czy tam nie będzie trzeba gdzieś gałęzi podciąć, żeby przyjechać. Zobaczymy. Na ten drugi kawałek to drogę mamy tutaj w lesie, zaraz wam pokażę. Między góreczkami, między tą górką, na którą wjeżdżamy, a tą kolejną, o tam dalej. O, i tutaj w prawo mamy tamte drugie pole. No i tam jest w większości szeroko, nie? Ale gorzej z wysokością. Może gdzieś tam być tak, że trzeba będzie tą gałąź uciąć. A ja na pierwszej przyczepie miałem 16 900, więc aż się zdziwiłem. Jednak te żyto dosyć takie ciężkie jest. O, i tutaj po prawej tato się spina. O, już się spiął nawet. No dobra, ja wyskoczę może do niego. Albo nie, będę jechał po prostu. Chociaż nie wiem, może sobie się zepnę z tamtą przyczepą i będę jechał za nim. Zaraz zobaczymy.
Już tato pojechał przede mną. Ja zgarnąłem pronarkę drugą i na razie nie widzę, żeby gdzieś się zatrzymał, więc no o, no tutaj to jest, zobaczcie jak fajnie. Tutaj nie ma problemu, żeby przejechał. I chyba i tam dalej nie było problemu. Jeszcze grzybiarze, zobaczcie. Nie, skoro ja go tutaj nie widzę, to dojechał aż do pola, które było wykoszone i będzie się tam odpinał pewnie. Także widzimy się na polu. Zobaczymy, jak tam sypie. Jak to będzie wyglądało w ogóle z kombajnu. No tutaj to po prostu jestem w szoku. Oczywiście nie po całości, bo tam z jednej strony to jest te pole, żeby jeszcze raz przypomnieć, gdzie jak jechaliśmy nawozem, to normalnie błoto było z wierzchu, gdzie wiosna była sucha. Pod spodem musi być po prostu glina, która zatrzymuje tą wilgoć na wierzchu. I tam na końcu w dole jest no piach, no to tam sypało, pokazywało po 3 tony. Tutaj z początku też 50 metrów to jest piach. Może 70 metrów. No ale tutaj w środku prawie non stop 7 ton. No ja jestem po prostu w szoku. Ten kawałek jest naprawdę dużo, dużo lepszy od tamtego. No tutaj tak trochę słabsza widać. Zresztą widać takie plamy. No tam jest równiutko, tu jest jedna plama i o, i tu jest druga. No tylko tak jak mówiłem, tu jest minus taki, że musimy czekać, aż ktoś wykosi. Bo przez las, tak jak prosto widzicie, przy miedzy jest droga. Ale kombajnem nie przejedziemy. No ale że z tamtej strony, z lewej jest wykoszona mieszanka, czy tam owiec, no to możemy się rozstawić tam, tak? Jak braliśmy w dzierżawę, to mówił tutaj znajomy, że tutaj jak przejdziecie przez kogoś, to nikt na nikogo się nie obraża, bo czasami po prostu trzeba, bo nie ma dojazdu. Ale jak jest możliwość poczekać trochę i przejechać po skoszonym, to czemu by nie poczekać, nie? Tym bardziej w tym roku, gdzie się nikomu nie śpieszy nic. <laughs> No zaskoczeni jesteśmy niesamowicie. <laughs> Jadę do domu, bo nam to po prostu nie wejdzie na te przyczepy. Nasypane dwa prawie pełne zbiorniki, więc jakieś tam 12 ton pewnie mam. I jadę, bo tu zostały jeszcze ponad 3 zbiorniki powinny być.
No 3, no nawet jak minimum 3 zbiorniki będą, no to jest 18 ton, a mi nam by tu jeszcze weszło może z, nie wiem, 12, 4, no może by z 14 ton weszło, więc no nie ma szans, żeby to weszło, więc po prostu jedziemy. No to ja ten kawałek, tak jak przyjechaliśmy, te dwa kawałki tak spisywałem na strat, nawet jak wyjeżdżaliśmy jeszcze, to sobie tak rozmawialiśmy i mówimy, no wiesz, no to tam przecież tam szału nie będzie, tam jak na zero w tym roku wyjdziemy, to będzie spoko. A tu może nawet parę złotych zostanie, więc nie jest źle, <laughs> nie jest źle. Lecimy, zobaczymy, ile tym razem przywiozę. Więc to też to tutaj nie zawiodło, gdzie jest to fajne, fajne pole, fajna część pola. Ale mimo wszystko jakoś tak te żyto, to wiecie, no chyba wolę pszenżyto jak już. Żyto zakończone, bez piątki z przodu, ale blisko piątki, 4,8 gdzieś sypało. Więc tragedii nie ma, no tam jak na pierwszy rok dzierżawy. A próbujemy pszenicy. Próbujemy pszenicy. Teraz zobaczymy, twarde czy nie twarde te ziarno. Kurde, jakby twarde. Nie wiem, czy to słychać na nagraniu, jak strzela w zębach. Idziemy do kombajnisty. Zobaczymy, zmierzymy i będziemy wiedzieli. Proszę bardzo. I przesypujemy. Mieliśmy dodatkowy magazyn wykonany z kobzaręki. No i akurat dzisiaj pierwszy odbiór rzepaku i sobie przesypujemy.